Zaczniemy w pozycji stojącej, stopy szerzej niż szerokość naszych barków. Unosimy prawe ramię do góry i powoli skłon do boku. Wdech, pozycja wyprostowana, wydech, skłon do boku. Wdech i wydech. Jeszcze kilka powtórzeń. Pamiętajcie, żeby biodra były ustabilizowane, czyli używamy mięśni pośladków, ściągamy je, tak aby była mocna pozycja naszych bioder. Wdech i wydech. I jeszcze jeden raz. Powoli opuszczamy prawe ramię, unosimy lewe i teraz skłon do prawej strony. Wdech, sylwetka wyprostowana, wydech, skłon do boku. Jeszcze kilka powtórzeń. Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. Świetnie. Teraz na lekko ugiętych kolanach będziemy kołysać biodrami. I sylwetka nam się lekko pochyla w przeciwnym kierunku. Swobodny ruch, nic na siłę. Tak żebyście nie czuli żadnego napięcia w stawach biodrowych. Jeszcze raz na lewo i na prawo. Świetnie. Teraz będziemy ruszać biodrami do przodu i do tyłu. Znacie ten ruch. Najczęściej wykonywaliśmy to ćwiczenie w pozycji na czworaka, ale teraz spróbujemy już w pozycji stojącej. Kto nie widział poprzednich odcinków, to wyobraźcie sobie, że biodra to jest taka miska z wodą. Przy wdechu staramy się przechylić biodra, tą miskę z wodą, tak żeby się woda wlewała z przodu, a przy wydechu w drugą stronę. Wdech i wydech. Wyginamy tu odcinek lędźwiowy, rozciągamy mięśnie brzucha, a przy wydechu przeciwnie. Zaokrąglamy tutaj odcinek lędźwiowy i ściągamy mięśnie brzucha. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia. Wdech, wydech, wdech i wydech. Świetnie. Teraz na ugiętych kolanach skłon do przodu. Kto nie schodzi nisko, może się podeprzeć przy ścianie, przy stole czy przy krześle. Kto czuje się, że ta pozycja, kto czuje, że ta pozycja jest wygodna, to może oprzeć przedramiona na udach lub nawet niżej. Ważne jest, żeby kolana były ugięte. I teraz lekko kołyszemy się przód, tył. Z wdechem do tyłu, z wydechem do przodu. Wdech i wydech. Czujemy, jak, czujemy, jak rozciągają się mięśnie nóg, szczególnie górna część, pośladki i właśnie odcinek lędźwiowy. Wdech i wydech. Świetnie, jeszcze dwa powtórzenia. Ostatni raz. Teraz przejdziemy do pozycji na czworaka. U kolana ustawcie w linii z biodrami, tak żeby kolana nie były razem, tylko w odległości. Tak żeby kolano było pod biodrem. I próbujemy bez ruchu naszego ciała tylko przekręcać barki na prawo i na lewo. Próbujemy patrzeć za siebie na nasze stopy, na nasze nogi, ale biodra nie pracują. Pokażę Wam to z innej perspektywy. Z reguły kołyszemy biodrami, ale dzisiaj chodzi nam o inne mięśnie. Nie chodzi o biodra, tylko właśnie o kręgosłup, więc biodra są nieruchome, a pracuje tylko górna część ciała, barki. No i zakres ruchu może być większy, może być mniejszy. Dopasujcie do siebie. Pamiętajcie, ja Wam pokazuję ćwiczenie, ale każdy dopasowuje je do swoich możliwości na dzisiaj. Te możliwości też się będą zmieniać. Jeżeli ćwiczycie często, regularnie, to będziecie czuli, że ten zakres się zwiększa, co oznacza, że mięśnie robią się bardziej elastyczne.
Teraz w miejscu, gdzie były dłonie, oprzemy łokcie. Też na szerokość barków są teraz nasze łokcie. I przy wdechu taki lekki ruch do przodu, przy wydechu do tyłu. Przesuwamy się do tyłu do momentu, kiedy cały czas łokcie mamy na podłodze. Jeżeli zaczną się unosić, no to zatrzymajcie ruch. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Jeszcze parę powtórzeń. Wdech i wydech. Ćwiczenia na kręgosłup muszą być naprawdę bardzo spokojne, z pełną kontrolą ruchu. Szczególnie jeżeli zdecydujecie się wykonywać te ćwiczenia rano. I jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Super. Teraz do pozycji na jednym kolanie. Na prawym kolanie, lewa stopa na podłodze. Kto nie lubi, nie czuje się komfortowo z kolanem, to wersja z krzesłem tu obok. Lewe ramię z tyłu, ściągamy barki, ściągamy łopatki i powoli skłon do przodu. Z wdechem unosimy, z wydechem powoli klatka piersiowa w dół. Wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia. Świetnie. Zmiana strony. Teraz prawe ramię z tyłu. Czujemy na plecach, ale musimy kręgosłup wyprostować, żeby nie uciskać tym ramieniem w plecy. Wdech i wydech. To nie tylko odcinek lędźwiowy pracuje, ale również rozciągamy biodro, rozciągamy klatkę piersiową. Więcej mięśni pracuje. I jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech.
Świetnie. Wracamy do lewej nogi z przodu, dłoń na kolanie, prawe ramię unosimy i skłon do boku. Kto woli w pozycji stojącej, nie lubi tego ucisku na kolano, to tu macie wersję z użyciem krzesła. Wdech i wydech. Czujemy, jak rozciąga nam się prawa strona. Pracuje kręgosłup. Wdech i wydech. Świetnie. Jeszcze jeden raz. Zmieniamy stronę. Prawa noga z przodu, na podłodze lub na krześle. Lewe ramię unosimy i teraz skłon do prawej strony. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Powoli opuszczamy. Teraz przejdziemy do pozycji siedzącej. Możecie siedzieć na podłodze ze skrzyżowanymi nogami. Komu wygodnie, to tak jak ja na podłodze. Możecie sobie też podłożyć koc, ręcznik, tak żeby biodra były troszeczkę wyżej. A kto woli, wersja na krześle. Teraz znowu ruch naszych bioder, czyli z wdechem biodra przesuwamy, przechylamy do przodu, a z wydechem do tyłu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. Świetnie. Z pozycji siedzącej przejdziemy do pozycji leżącej na brzuchu. Powoli zmieniamy pozycję. Dłonie ustawimy sobie na razie szerzej niż szerokość barków, ale w linii z barkami. Pamiętajcie o tym, żeby mocno ściągać mięśnie pośladków. Łokcie unosimy do góry i przy wdechu, ściągając pośladki jeszcze bardziej, próbujemy lekko unieść klatkę piersiową i z wydechem opuszczamy. Jeżeli poczujecie, że mięśnie pleców w dolnej części, w odcinku lędźwiowym będą już odczuwalne, zmęczone, będzie jakikolwiek dyskomfort, to przejdźcie do pozycji dziecka.
Komu ta pozycja pasuje, ten ruch nie sprawia trudności, to może próbować unieść troszkę wyżej. Zawsze słuchajcie swojego ciała. Nie widzę Was, więc nie mogę powiedzieć, czy robić więcej, czy mniej. Musicie to sami ocenić. Kto może, to jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa i ostatni raz jeden. I teraz powoli przedramiona na podłodze. Wciskamy łokcie i kolana, żeby unieść biodra i powolutku do pozycji dziecka. Jak komu wygodniej. To może być wyżej z klatką piersiową i biodrami, to może być niżej. Tak, żeby Wam było wygodnie. Możecie być podparci na przedramionach lub wyciągnąć ramiona przed sobą i starać się opuścić klatkę piersiową jeszcze bardziej. Tu znowu nie tylko odcinek lędźwiowy rozciągamy, ale również pośladki, biodra, górna część ciała, ramiona, barki, klatka piersiowa, plecy, w zasadzie to i górna, i dolna część pleców. Pilnujcie tylko pozycji głowy, tak żeby nie opuszczać głowy, nie opierać na podłodze, tylko trzymać w linii z ramionami, żeby pracowały mięśnie karku i szyi. Komu wygodnie w tej pozycji, to zróbmy jeszcze jedno ćwiczenie. Powolutku oba ramiona na Waszą lewą stronę. Staram się, żeby ramiona były wyprostowane i znowu głowa wysoko. Patrzymy tu na nasze dłonie po lewej stronie. Pilnujemy oddechu. Głęboki wdech, powoli wydech. Wracamy do pozycji wyjściowej i powoli teraz na prawą stronę. Spokojny oddech. Mam nadzieję, że każdy czuje się wygodnie w tej pozycji. Każdy uśmiech na twarzy ma. <laughs> Bo o to chodzi. Ćwiczenia mają być przyjemnością.
I powoli wracamy do pozycji na czworaka. I znowu praca naszych bioder, tak jak robiliśmy w pozycji stojącej i siedzącej, teraz na czworaka. Pracujemy znowu z dolną częścią pleców przy wdechu. Ułatwi Wam pozycję podkurczenie palców i przy wydechu stopy płasko dociskamy. Pilnujcie, aby głowa była cały czas tak samo ustawiona. Najlepiej, kiedy będziecie patrzeć albo tu przed siebie, ktoś ma matę, to tutaj na górną część maty lub jeszcze troszkę dalej, jeżeli możecie. Szczególnie przy tym wydechu, kiedy zaokrąglamy plecy. Tak, żebyście nie ciągnęli brody do klatki piersiowej, bo wtedy będziecie bardziej rozciągać górną część pleców, a my chcemy dolną. Więc tak, żebyście czuli, że więcej rozciągacie mięśni w odcinku lędźwiowym i ściągacie mięśnie brzucha. I jeszcze zróbmy trzy powtórzenia. Wdech i wydech. I jeszcze jeden raz. Świetnie. Przejdziemy do pozycji w leżeniu na plecach. Dużo zmian dzisiaj w tym odcinku. Mam nadzieję, że dajecie radę. Jeżeli którejś pozycji nie lubicie, to jej po prostu nie róbcie albo zróbcie sobie chwilę przerwy, zanim przejdziecie z jednej pozycji do drugiej. Mamy skrzyżowane nogi, opieramy albo dłonie, albo całe przedramiona, jeżeli dosięgniecie, bez unoszenia głowy. Tu górna część ciała odpoczywa, nie ma żadnego napięcia ani w szyi, ani w karku, ani w barkach. I powolnym ruchem kołyszemy się na boki. Kto nie lubi na podłodze, może to ćwiczenie też wykonać na łóżku. Nie róbcie tego na twardej podłodze. Coś sobie podłóżcie pod plecy, szczególnie pod odcinek lędźwiowy i głowę, tak żeby czuć, że się przyjemnie rozciągają mięśnie, a nie, że gdzieś Wam się wbija ta podłoga w plecy, w kręgosłup. Jest taki bardzo prosty ruch, bardzo proste ćwiczenie, ale jest naprawdę super efektywne. To fantastycznie rozciągamy mięśnie i w zasadzie masujemy też mięśnie w dolnej części pleców.
Opieramy sobie stopy płasko na podłodze, na szerokość bioder znowu. I to ten sam ruch znowu, to będą nasze biodra, czyli w tym odcinku robimy ten ruch w każdej pozycji i proszę napiszcie na końcu, w której pozycji było Wam najłatwiej, a w której Wam było najtrudniej. To będzie dla mnie też dobra informacja, jak tutaj z tą koordynacją, w zależności od tego, w której pozycji wykonujemy. Żeby nam sobie ułatwić ten ruch bioder, dodamy ruch ramion, czyli przy wdechu wyciągamy wysoko ramiona za głowę, staramy się unieść klatkę piersiową i brzuch, tu tak, żeby, żebyście mieli przestrzeń, żeby się zrobił tutaj łuk w odcinku lędźwiowym. A przy wydechu, kiedy będziecie opuszczać te ramiona, odcinek lędźwiowy dociskamy do podłogi, czyli tu już nie mamy tego łuku. Plecy są płasko i nie ma już tej przerwy. I znowu przy wdechu unosimy ramiona, kręgosłup tutaj ma tą krzywiznę w odcinku lędźwiowym, a przy wydechu odcinek lędźwiowy do podłogi. Ten sam ruch, jak widzicie, można wykonać w czterech różnych pozycjach: w stojącej, siedzącej, na czworaka i w leżeniu na plecach. I jestem bardzo ciekawa, która pozycja sprawiła Wam największą trudność w ruchu bioder, a w której było Wam najłatwiej. Jeśli ktoś chce, to możemy dołożyć jeszcze ruch nogi, czyli przy wydechu będziemy jeszcze bardziej rozciągać odcinek lędźwiowy, dociągając jedno kolano. Przy wdechu stopa na podłodze, ramiona wysoko, przy wydechu drugie kolano łapiemy i dociągamy na tyle, ile możecie. Albo kontynuujecie sam ruch bez opcji z nogami. Wdech i wydech. I jeszcze dwa powtórzenia. Świetnie. Znowu skrzyżowane nogi, dłonie lub przedramiona i znowu powoli kołyszymy się tylko do tego momentu, kiedy bez problemu jesteście w stanie wrócić do pozycji wyjściowej.
Tu nie tylko świetnie rozciągamy i masujemy mięśnie odcinka lędźwiowego, ale również pobudzamy mięśnie brzucha, szczególnie boczne mięśnie do pracy. Tu one się przy tym ćwiczeniu wzmacniają. Wygląda banalnie, ale to wcale nie jest takie proste, żeby z takiego wychylenia mocnego, kiedy ten łokieć się opiera na podłodze, powoli, płynnym ruchem wrócić do pozycji wyjściowej, bo to wymaga mocnych mięśni brzucha, szczególnie bocznych. Więc dopasujcie ruch, zakres ruchu do swoich możliwości na dzisiaj. Wdech na jedną, wydech na drugą stronę. Świetnie. Do pozycji wyjściowej ustawimy sobie stopy płasko znowu, ramiona, palce zaplecione, unosimy wysoko za głowę i próbujemy wyciągnąć do lewego boku, tak żeby lekko nam się ta górna część ciała przechyliła w lewą stronę, żebyście czuli, jak rozciągamy prawy bok. Cały czas zakres ruchu taki, żeby Wam było komfortowo w tej pozycji. Wracamy i to samo w drugą stronę. Swobodny oddech zawsze oznacza, że poziom ćwiczenia jest dopasowany do możliwości. Jeśli wstrzymujecie oddech, czujecie napięcie w szyi lub w karku, ramionach, to oznacza, że próbujecie tu forsować zbyt mocno, więc pamiętajcie o tym. To są sygnały waszego ciała, które warto słuchać. I jeszcze raz spróbujmy w lewą stronę. Może poczujecie, że możecie troszkę dalej. Większy zakres ruchu jest. Mięśnie odpowiadają już na tę pozycję. I w drugą z głębokim oddechem. Świetnie, powoli, ramiona do boku. Mam nadzieję, że już wszyscy bez w ogóle myślenia, z automatu, <laughs> zanim powiem, położą się na jednym boku. Pamiętajcie, szczególnie rano, w taki sposób. To jest najbezpieczniejszy sposób, najlepszy, najbardziej przyjazny dla kręgosłupa sposób wstawania z łóżka, szczególnie dla osób, które śpią na plecach. Najpierw na jeden bok i dopiero po chwili Wstajemy z podłogi, no to najpierw do pozycji na czworaka i dopiero wtedy do pozycji stojącej. Stopy na szerokość naszych barków i teraz już bez ramion. Nie unosimy ramion do góry, tylko zostawiamy opuszczone. Pośladki dalej pracują, bo nie chcemy wypychać bioder. Chcemy tylko ruch do boku górnej części ciała, tak żeby wzmacniać znowu boczne, boczne mięśnie brzucha. Wdech, pozycja wyprostowana, wydech do boku. Świetnie. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Dziękuję bardzo za dzisiejsze ćwiczenia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to czekam na Wasze kciuki i czekam na Wasze komentarze. To będzie naprawdę dla mnie cenna informacja, która pozycja z tych czterech w ruchu bioder, w kołysaniu biodrami była dla Was najłatwiejsza i która była najtrudniejsza. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie komentarze. Widzę, że coraz więcej osób dołącza do grona naszych aktywnych seniorów, czego się naprawdę bardzo, bardzo cieszę, bo to jest właśnie ten czas. Macie więcej czasu dla siebie, ale mniej motywacji do ruchu, więc naprawdę nasze ciało jest stworzone do ruchu i tego ruchu potrzebuje, żebyśmy byli zdrowi, sprawni i cieszyli się życiem, bo przecież o to w tym wszystkim chodzi. Dziękuję i ogromne podziękowania dla wszystkich, którzy dołączyli do programu Wspieram Aktywny Senior, bo dzięki Wam mogę ten kanał rozwijać jeszcze bardziej i osiągać większe zasięgi na YouTubie. Życzę Wam miłej niedzieli, miłego tygodnia i kolejny odcinek w następną niedzielę.